Dzień dobry, dzień dobry. Witam was wszystkich na kolejnej wojnie. Za dużo materiałów do nagrywania nie jest. A może jest, ale mnie się nie chce. Mm. A to też już pewnie jedna z niewielu wojen, jakie zostały przed nami niestety. Ale dobra, nie zaczynajmy tak pesymistycznie. Trochę bardziej optymistycznie. Jesteśmy po resecie, dostajemy w pierdziel, jakbyśmy szli w berecie. Podobna ilość ataków, dwadzieścia siedem u przeciwnika, dwadzieścia sześć u nas pozostałych, natomiast czterysta czterdzieści, czterysta czterdzieści, trzydzieści punktów do przodu nasz przeciwnik. Czyli jedzie po nas jak po burej suce. I tak to się pewnie skończy. Ale cóż tu zrobić, no nie ma co. Atakujemy kogoś tam sobie, weźmy na przykład, nie wiem, żółtym. Pociśnijmy, albo fioletowym. Hmm, bez sensu. Ten skład mój fioletowy. Nie ma sensu budować kredensu, bo ten fiat... Wróć. Skład fioletowy niewiele nam się tutaj zda na niewiele. Gdyż, ponieważ, ale ja tu nawet nie mam nic w fiolecie. Czy wy wiecie, czy nie wiecie, że ja nie mam nic w fiolecie? To dlaczego nie mam? No bo nie mam, no po prostu. Hmm. Burza, burza. Może coś w czerwonym? Takim yy, w sensie zapasowym czerwonym? Pobawimy się, skoro wojna i tak do dupy, to pociśniemy tak, tak, o może tak, o może i tak. I co tam mamy za zestaw u przeciwnika? Fiku, miku, fiku, miku, witaj nam ty przeciwniku. Dawaj, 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 pokaż się. Mm. Okej. Nie mam pojęcia, co ja tutaj chcę zrobić. <laughs> Pójdę monokolorem, jak nigdy. Kto biednemu zabroni żyć bogato, co? A jak? Jak jechać, to po całości. Dobra, to zróbmy tak, to zróbmy dwanaście tak. Nie mam tu kim atakować. No ale dobra. Nie ma co tutaj cudować. Będziemy cisnęli w ten worek łajna. Walczmy. O, się ruszyło, poszedł reset, to nagle wszyscy zaczęli atakować. No dobra. <laughs> Co ja tu bym chciał mieć, móc zrobić? Ja bym. Chciałbym, żeby mi czerwony podszedł, tak, ale bardziej podszedł mi czerwony niż podszedł tutaj. No nie, no błagam was, no. To jest ten czerwony, co to podejść mi miał on? No tu kompletnie nie podchodzi ten czerwony. Wszystkie kolory na razie widzę są. Tylko czerwonego nie.
Dobra, zróbmy to tak. O, jest czerwony. No tak, ale jest też silny atak. Dobra, co tam jeszcze mnie przeatakuje? Na szczęście nic. Uuu, uuu, tu poszło. Dobra, dobra, styka, styka, styka. Styka, powiedziałem. Fantastyka nam tu styka. Niestety Kagan, czyli mój główny atakujący, już poszedł się czochrać. Mm, ściągnęło mi moją kontrę. Odrodzenie. To, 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 to. Zobaczymy, co tu dalej. Kogo witam, kogo goszczę. Co tu się wydarzy? Ten mnie teraz usmaży. I ja skończę, bo już nie będę miał kim atakować kompletnie i nie mam kontry. No dobra, jedyna opcja jaka jest, to ładować w nich i liczyć, że jakiś czerwony klocek tutaj spadnie, bo niczym innym ich tu nie mogę rozwalić, jak tylko czerwonymi klockami. A jak po złości, czerwone klocki lecą, człowieku! Ja bardzo proszę, żeby gra wstrzymała czerwone klocki, bo to nie może aż tak lecieć. Po prostu ja zaraz z tego, co tutaj leci, to ja odlecę. Zobaczcie, mamy aż, mamy aż jednego. <laughs> Jeden klocek. O, spadły w czterech. Uuu, no, a była szansa, że moglibyśmy jeszcze to wygrać, gdybyśmy tą mędę tutaj ściągnęli. No ale się nie udało się. Dobra, teraz to już możemy się w pompę pocałować. No dawaj, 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 dawaj. Nie histeryzuj, misiu kochany. Wal. Człowieku, nie dawaj czerwonych klocków, nie dawaj, bo po co aż tyle? Za dużo, za dużo tego wszystkiego. Ja nie wiem. To dobrodziejstwo tutaj jest za duże. Hmm. Może tutaj, może tak, a może siak. No nie, no to... O, dwadzieścia sześć mi zostało. Jakiś kosmos. Może mi się go uda. Ło, psim swędem. Ha! Z tym cienki jak bolka trampki, no ale dobra. Ja bym sobie chciał kogoś mocnego zaatakować. Ja teraz będę atakował mocnego. Najmocniejszych. Ten mój czerwony skład jest o kant dupy potłuc i wszyscy wiedzą dlaczego, a jak ktoś nie wie, to powiem, że jest o kant dupy potłuc dlatego, iż ponieważ opiera się ten skład na statusach. Oprócz Marianki oczywiście. Anzok tak trochę, ale Jean-François i Siewca Zagłady to są dwie postacie opierające się na statusach, które na tej wojnie są kasowane. Du-du-du-du. Ja bym chciał tutaj pójść w tego misia pysia. Tylko zróbmy sobie tutaj, dajmy dwunastkę. Tutaj dajmy trzydziestkę.
Wesoła trzydziestka. Nie wiem, jakiego grzyba w ogóle mi tu Jean-François w takim wypadku. No ale ja nawet nie mam czego za niego wciepnąć, bo ten mój czerwony to po trzech latach grania i dziesięciu latach oszukiwania społeczeństwa <laughs> taką informację dostałem, że oszukuje społeczeństwo, to właśnie jest do dupy. Hmm, muszę przyznać, że niektórzy to potrafią mi zrobić dobry dzień. Walcz. No dobra, tam ciśniemy. Jak już mówiłem, kto biednemu zabroni żyć bogato, co? Uuu, powiem wam, że srogo. Ciach. Dobra. Ciach. A ten czerwony coś mi tutaj... Aha, dobra, nie używamy czerwonego, bo on się zaraz znowu skasuje. Teraz tak, właśnie, się skasował, ale to dobrze. Mnie to pasi. Teraz tak, tu byśmy dali tak. I tu byśmy dali tak, bo ona jego powinna trochę usmażyć bardziej. Fantastycznie. I tu damy tak. A co? Hmm. Mam nadzieję, że on się nie odpali, że tam żadne milion klocków w niego nie wejdzie, ale na szczęście czerwonych. Dobra. Nie jest źle, tragedii nie ma. Jest nieźle, nawet bym powiedział. Jestem zaskoczony tym czerwonym tutaj, co się wydarzyło. W sensie spadkiem tych czerwonych cudów wianków. Ściągniemy sobie teraz tak. Nie ładuj mi tylko, proszę cię, tego tam czerwonego. Teraz się oczyści znowuż. Jak wiemy, kiedy to oczyszczenie zadziała, to ono wcale nie jest takie tragiczne. Uderzymy sobie raz. Uderzymy sobie drugi raz. I uderzymy sobie trzeci raz. I uderzymy sobie czwarty raz. I to powinno zamknąć temat. Albo i nie. Ale zamknie za chwilę po tej rundzie pewnie. No właśnie. Hm. Wydawała się bardzo trudna postać, a okazała się nadzwyczaj prosta. No dobra, to może teraz tego wyciągniemy kolorem zielonym. Kolor zielony. Co my tu mamy w zieleni? Mamy w zieleni raz, mamy w zieleni dwa, mamy w zieleni trzy, mamy w zieleni hmm, fikumiku na patyku cztery i mamy w zieleni, nie wiem co ja tu mam brać. Co, czym on tam dysponuje, ten nasz przeciwnik? Taram param. Taram param. Tu, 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 tu. Ten na siebie, ten na siebie, ktoś tam zaraz weprzy. <clears throat> Nie przeklinamy. Droga młodzieży, przeklinanie jest B. Chociaż mówią, że przeklinanie to domena osób inteligentnych, ale musicie mi uwierzyć, że gdyby tak było, to byłbym jedną z najinteligentniejszych ludzi na świecie, a <laughs> niewątpliwie tak nie jest. Choćbym bardzo chciał za takiego uchodzić. No dobra, co my tutaj mamy jeszcze?
Pan ciach, tak damy. A co mi tam? Dobra, jedziemy. Kolejna walka na luzaku. W kogo ja tam poszedłem? Dobra, w taramparam. No dobrze. Panie Bobrze. Hmm, hmm. Tak mnie tutaj zaskakujesz. Jakiś zielony spadł, ale on nam do niczego. Zobaczymy, co tu się wydarzy. No kurde, już był czerwony, a się skichał. W sensie, że zielony mi podszedł tam, ale uciekł mi tu, ale znowu podszedł tu. Skomplikowane. Ale już tak kwoka uderzy. Zaraz jeszcze dobiję Marianka i zielonego Janka. Nie układają się klocuszki po raz kolejny. Przypadek jest to bowiem beznadziejny. Uuu, jak ładnie, wszyscy w jednego. Dziwnym trafem oczywiście, jak zwykle. I znowuż tu będą uniki, miszki, miki. I jeszcze w dobrym momencie się odpala. Ho, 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 ho. Nie spodziewałem się. Nie, tutaj nic nie wymodzimy. Tym zielonym. Kompletnie. Ciach. Ale podejdziemy trochę zielonym, to może chociaż jednego ściągniemy. Chociaż nie wiem, czy ściągniemy. Bo za chwilę właśnie jeszcze znowuż ona. Dupa wysmażona, ale na szczęście teraz ją wyczyści ze statusów. Tylko czy ja będę miał czym uderzyć? Mam. No a czemu nie uderza ze statusów? No, gówno dopiero się wyczyści po moim strzale. No to ja i tak tu nic nie zrobię, więc muszę spróbować zaatakować. Bo nic tu nie wymyślę. Choćbym skis. O, udało mi się trafić. Także ściągnąłem jeszcze jedną postać. O dziwo, nie sądziłem, że wejdzie, bo tam procent był bardzo niski. Jaki tam jest procent? Minus trzydzieści cztery, nie. Ach, już mi się zresetowało, więc nie zobaczę, ale tam było Marne Sanche, Champs-Élysées. Sam Seliże. Dobra, porażka! Taram param mieros taram param pał. Hmm. Chciałbym kogoś niebie... O, tu mogę żółtym walnąć. Mocny. O jak, to my też mocno go walniemy. Raz, dwa, trzy, cztery i... I co dalej? Gotowe? Dim, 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 dim. A tu sobie damy tego histeryka. Dobra. Jak za taczkiem? Damy. A tu mamy jeszcze ninja gdzieś. No właśnie, damy tak. A tu damy trzynaście. Ninja nam się chowa zawsze, bo ona jakaś słaba jest ta nasza ninja, w sensie niewymaksowana jeszcze. Ale powalczmy. Zobaczmy.
Trzeba wyszukiwać trudnych zawodników, bo wtedy jest chociaż jakaś zabawa w tym całym zamieszaniu. No i nieźle poszłem. Posz-, poszedł pierwszy był strzał. Nieźle poszedł też drugi był strzał. Zrobimy tak i tak. Ja wiem, że zaraz wyczyścię, ale w dupie to mam. Właśnie, bo to, co chcę ściągnąć, to i tak ściągnę. Pach. Czadzior. Dobra, teraz tylko zobaczyć, czy nam się nie wyhamują żółte klocuszki. Na razie się nie wyhamowały, ale to jeszcze o niczym nie świadczy. Bo w tej grze wszystko się może zmienić, że tak powiem, z sekundy na sekundę. No właśnie, ten nas trzechnie. Uuu, mocny zawodnik, mocny. Ale dobrze, w dupie z nim. Yy, znaczy, tak, tak, tak. <laughs> I już nie mamy lekarza, który nam zagraża. Kogo nam oślepisz? Naszego głównego oślepiłeś. Fantastycznie po prostu. Po prostu na to czekałem. To my zrobimy tak, żebyś ty nie zaszalał za bardzo. Teraz dam sobie... Hmm. No właśnie. Co ja sobie dam właśnie? Tak bym właśnie chciał pomyśleć, co ja sobie tu mogę dać. Czy już cię wykańczać, czy oślep... Nie, wykończymy cię. Co będziemy się tutaj szczypać? No właśnie. No właśnie, przecież mówię, no właśnie. <laughs> Jak nie, jak tak. Dawaj, oczyszczaj nam te statusy, proszę cię. I zabierzmy się. No na szczęście nie walnęłeś nam tutaj w naszego Posejdona. Zabrakło mi jego nazwy. Kogoś nam znowuż oślepisz, ale myślę, że to już będzie i tak po ptakach. Hmm. No dobra. Kogo? Kogo, kogo? Komu, komu, bo idę do domu. No tu, no to nie był dobry wybór z twojej strony, bo ja to zrobię tak i pozamiatane. Adrian. Adrian zero dziewięć. Hmm. Kogo tu mają jeszcze dobrego takiego? Nam zostały jakieś dwa. Tu jest znowu jakiś koksik. cztery sześćset dwadzieścia cztery. Tu też całkiem nieźle. cztery sześćset siedemdziesiąt jeden. Kapitan drużyny. No to lećmy z tym kapitanem drużyny. Kapitalnie, kapitalnie. Polecimy sobie tak i... Wróć tak. Walczmy. Tak chcemy, nie chcemy tak. Oj nie, nie, nie. Jak my tak nie chcemy? Chcemy to wymienić. A tu chcemy dwunastkę. A tu chcemy dziewiątkę, czyli wszystko na opak. Staram się tą wojnę dzisiaj rozegrać jak najszybciej. Ciekawe jak mi słychać, bo mam nowy mikrofon. Walcz. No dobra, jedźmy z koksem.
Dupa blada, dupa zbita. Walczy z nami hipokryta. O tak, o tak, o tego właśnie chcieliśmy tutaj. I, i, i się nie naładowały mędy? No by go chudy byk. Miałem nadzieję, że się naładuje, a się nie naładowało, ale za to tak ten gniot się naładował i się zrobił mega, mega, mega mocny. No to teraz tak. Nic nam to oczywiście nie da. A, coś nam dało. Morskie kakao. Ile mu zostało? sto trzydzieści dziewięć. Czy zdążymy go jeszcze tam jakoś siepnąć, czy nie? Mm, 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 mm. Nie zaryzykuję, więc walnę to tak. I ściągniemy trochę żółtego. A co tu? Co ja nie, nie trafiłem w niego tym niebieskim? Czy co tam się stało? Nie zwróciłem nawet uwagi. Nie zwróciłem uwagi, co się wydarzyło. Kurczę, nie podobają mi się te klocki tutaj. Ta mi trochę namiesza. I to nawet mocniej niż trochę. Yy, bdy, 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 bdy. Dobra, lecimy raz. Trzeba by ją trochę wykończyć. Spalanie mnie dobije niestety. Bo nas nie oczy... Oż ty kurcze pieczone. No ale mnie pocią... ale mnie pociągła menda. By się chciało rzec. Ali to była menda. I porażka. Porażka fistaszka. Został nam ostatni skład. Też chyba żółty. Czy mamy tu coś pod skład żółty? A co tu za postać? Ach, tu ta kostiumowa Lola. Z dziurawego parasola. A czemu tu nie? Czemu tu nie? I tutaj też nie. Mm. Co ja tu mogę? Jedyne co mogę, to wystąpić o zapomogę. Aha, fioletowy mi został. Ewentualnie drugi żółty. Hmm. Dobra, zrobimy trochę inaczej niż byśmy to robili normalnie. Bo zrobimy... A nie, zrobimy to tak. Nie, nie zrobimy jednak tego inaczej niż byśmy to robili normalnie. Damy sobie... Może tego. A nuż widelec żółty podejdzie i będziemy zaskoczeni. Byłoby fajnie. Wymień, gotowe. dwadzieścia. Atakuj, wymień, gotowe. Walcz.
osiemnaście i pół minuty na wojnie. Idziemy na rekord, bo normalnie to około trzydziestu do trzydziestu pięciu minut takie wojny nasze kształtują się w tym mniej więcej przedziale czasowym, a tu proszę. Proszę bardzo, jak elegancko. W sensie, że wojnę elegancko, to miałem na myśli. Czas, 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 czas goni nas. Szybciutko odpaliła, ale szybciutko też zgubi ten efekcik, to też fajne. Hmm, hmm. Pójdźmy wszyscy do stajenki. Yy, dobra, fiolet wszedł. Tutaj fiolet wchodzi. I to jest dobre. I zrobimy to w taki sposób. Czy to wystarczy? Nie wystarczyło na tą krowę, ale to wystarczy. Mam nadzieję, że teraz odpali. A, mm, chciałem to inaczej. No właśnie, chciałem, żeby on najpierw odpalił, a potem mnie usmażył, ale zrobił odwrotnie. Przewrotnie, yy, jaśnie pan zrobił odwrotnie. No, wszystkie kolory tęczy lecą oczywiście, jakby nie. Mhm. Koloru żółtego już nie mam, więc niepotrzebnie nim atakuję. Srogo. Może fiolecik? Pięknie. Dobra, zro- zrobimy, zrobimy tak i może się uda, że ani Kunchen, ani ta panna z prawej strony Nate nie odpali. I ona nie odpali. A Kunchen, aha, Kunchen pewnie ma, jak znam życie... Mm, kurde, masakra. Odpali, bo Kunchen odpali wcześniej, a Kunchen przecież mm, ściągnie z niej mój... No właśnie. A nie, nie ściągnął. No, czy ciekawe. Nie wiem, czemu to tak się wydarzyło. Słuchajcie, czy mi się wydawało, ona odpaliła pierwsza? Dlaczego? Przecież postacie odpalają od lewej strony, czyli to najpierw Kunchen powinien odpalić i ściągnąć z niej moc. Hmm. Chyba że najpierw on ściągnął, ponieważ ona była pełna. No to ciekawe, bo myślałem, że to pójdzie odwrotnie, że Kunchen ściągnie energię, znaczy oczyści jej status i ona walnie, a się okazało, że jednak, ponieważ ja rzuciłem Alfrika i ona już była pełna, no to najpierw potraktowało ją tak, jak potraktowało. No spoko. Spoko, spoko. Nie jest najgorzej. Znaczy, wiecie, dla mnie to oczywiście bardzo dobrze, że się stało jak się stało, bo ona mi nie strzeliła jadem. No, czekam, jakbym więcej fioletowego chciał. No, ale dobra. Hmm. Dobra, nie, zrzućmy tak, to tu wjedziemy trzema fioletami, właśnie. Ale tego fioletowego znowu na złość nam nie daje. Nie, no musimy to polecieć w taki sposób.
No, bieda, bieda, bieda. Już tam jej nie ładuj, już jej nie ładujcie. No nie, no kurwinę musiało załadować. Wredną mędę. Mm. Zupełnie inaczej miało to wyglądać, muszę powiedzieć. Plan był inny. Ale jak zwykle życie go zweryfikowało. Hmm, tu nie można po skosie w tej grze. Dobra, tu nas wyczyściło. Lecimy dalej z Kunczenem, żeby on nam się nie odradzał. Mhm. Ty, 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 ty. No dobra, lecimy tak. Tutaj nic nie wymodzimy. Tutaj nic, tutaj nic. Dobra, tu mamy fiolecik, więc zbieramy fioletowe klocki. No dobra, wygląda na to, że ta gra, jeżeli wszystko pójdzie po mojej myśli, to ona się uda ją wygrać, w sensie takim, ona się... A fioletowe coś tutaj widzę, że lecą i poleciały. Dobra, wygrana na farciku z Tetrisem. Tetris! I jak mówię, mamy rekordzik, dwadzieścia dwie minuty, a to tylko, że zepsuliśmy ostatnią grę. W sensie, że była za długa. O, dwadzieścia dwie minuty widzicie. Może się coś jeszcze wytnie, ale pewnie nie. Co ja chciałem sprawdzić? Wynik. O, ale nas jadą. Jadą po nas jak po dzikiej świni. Powiedziałbym nawet więcej. Jadą jak beduini po dzikiej świni. Ja tu gdzieś, a dwieście sześćdziesiąt cztery, więc tragedii nie ma. Przy trzydziestu zawodnikach to nie jest yy, zły wynik, ale chyba nie mamy trzydziestu zawodników. No trudno. Ale to można być ciekawe, zobaczcie, my mamy chyba sześć ataków więcej mieliśmy w ogóle na początek, bo my mamy jednego zawodnika więcej, oni mają jednego mniej, więc powinniśmy być, mieć przewagę. Natomiast to jest to, co była ostatnio taka afera, o której słyszeliście albo nie słyszeliście. To znaczy, jeżeli przeciwnik ma mniej osób w drużynie, to gra w jakiś sposób wyrównuje szanse. Ja nie do końca wiem, w jaki ona sposób wyrównuje szanse. Czy ona psuje nam klocki, czy co? Parę osób się na tym, na ten temat wypowiadało. Ja mam za małą wiedzę, żeby się na ten temat wypowiedzieć, bo nawet nie śledziłem tematu, więc nie do końca wam powiem, ale właśnie była bulwersacja, że jak to, jak gra może ingerować w naszą wojnę. Halo. No co tu jest nie tak? Bo jeżeli gra może ingerować w naszym wojnie tutaj na tym poziomie, to gdzieś tam wypłynęła taka informacja, to znaczy, że może ingerować na każdym innym poziomie i zapewne ingeruje. Dlaczego? Dlatego czasami się wkurzamy, że niby mamy dużo lepsze składy, a no nagle dziwnym trafem nikomu z, z ekipy nie lecą na przykład klocki. Albo są jakieś inne dziwne cudawianki, przegrywamy walki, które powinny być ewidentnie wygrane. No sytuacja co najmniej dziwna, więc w tej grze dzieje się wiele dziwnych rzeczy. Gracze za błędy są banowani, natomiast za błędy E P nie odpowiada nikt, a zwłaszcza E P. Ma to wszystko w dupie. <laughs> I owszem, będę o tym głośno mówił, bo mnie się to nie podoba. I tyle ode mnie. Tym optymistycznym akcentem kończymy ten odcinek wojny. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się. Siemanero. Cześć.